Cześć wszystkim, dzisiaj zrobimy unboxing paczki z Aliexpress. Jak wiecie, jestem takim dosyć freakiem paznokciowym i dużo zamawiam na Aliexpress, dużo testuję. Mam nadzieję, że mnie słychać, ale trochę mnie gardło boli. Trochę się nagadałam przez maraton w pracy. Tak więc otwierajmy, zobaczmy, co my tutaj mamy. Oczywiście mam nożyczki, tak, to są nożyczki do skórek, ale spadły mi na ziemię, więc już się nie nadają. Jeżeli ktoś używa, to na pewno wie. Ale to jest jedyne, co mamy w pracy, <laughs> co jest w stanie przeciąć cokolwiek, ponieważ nasz nóż jest dosyć tępy. Jeszcze nie sprawdzałam, słuchajcie, jest 7 rano, przyszłam do pracy w sobotę. Naprawdę wow! Zobaczcie, ile mamy rzeczy. O kurczę. No i co? To wszystko. Dobra. Otwieramy. Co my? Stamping Gel. Stamping Gel to mi poleciła jedna z dziewczyn z grupy. No, zobaczymy. Mam trzy kolory. Mam A252, A260 i A261. Dobra, to mamy tak. Tu mam podwójne, ponieważ zawsze biorę dla siebie i dla koleżanki w razie W, jakby było fajne, żeby nam starczyło, jak wiecie. <clears throat> Przepraszam, niestety chwilę to trwa, zanim to dojdzie, dlatego zawsze zamawiam podwójnie, a że to szczerze mówiąc grosze kosztuje. Mówię, dobra tam. Mam jeszcze taki Shiny Diamond Gel A532. Tu mam też po dwa. Takie lakiery, co w ogóle wow, szał. I w ogóle to są te pękające takie. Dobrze, że piszę air dry. To wiem przynajmniej, że to są takie wysychające samoistnie. Otworzymy sobie też i zaraz będziemy testować. Przygotowałam sobie już wzornik, dwa białe, dwa czarne kolory do tych właśnie tutaj lakierów. <clears throat> A to będzie ciężkie nagrywanie. Oj, będzie ciężkie nagrywanie. No dobra. Czyli co? Zaczynamy od tych pękających. A621. Uuu, tu mamy biały. Zamówiłam też kolor czarny. Mówię takie standardowe. Zobaczymy, czy to można kryć topem hybrydowym. Jak to będzie się sprawowało, będę Was informować w następnych filmikach. Więc jak na razie, na chwilę obecną nie mogę nic więcej powiedzieć, ponieważ nigdy tego nie miałam. Znaczy miałam kiedyś za dzieciaka, się robiło takie, że tak powiem. Robiło się takie właśnie pękające lakiery, to był taki szał i w ogóle wow, nie? Przymyłam sobie dyspersję, jeszcze widzę, tu mam kawałeczek. Przymyłam dyspersję, dwa czarne, dwa białe, no i co? Nakładamy. To będzie sobie schło, zobaczymy ile czasu. Nałożę sobie na biały, czarny.
Nie wiem, czemu aż tyle tego przygotowałam, ale zobaczymy. Dosyć szybko to wysycha na pędzelku. Nie wiem, czy to mogę dwie warstwy kłaść, czy tylko jedną. Ktoś używał z Was już tych akurat z Rosalinda. Ojejku, ciężko się tak <laughs> trzyma. No dobra, mniej więcej mamy gotowe. No i teraz sobie schnie. Zobaczymy, jak to będzie. Teraz wezmę sobie kolor biały i pomaluję go na czarnym, tak żeby był duży kontrast. No już tam widzę, coś tam się już dzieje, ale poczekamy, zobaczymy. O, biały jest dosyć mało napigmentowany, pewnie to kwestia wymieszania. No, zobaczymy. Ręce mi się trzęsą jak zawsze. No dobra, mamy nałożony też biały kolor. Zobaczymy, jak to będzie tam działało. Odkładam sobie to na bok, to sobie schnie. Teraz zobaczymy, co my tutaj mamy. Oczywiście wszystko z Rosalinda zamówiłam. Zamówiłam to bodajże na wyprzedaży jakiejś, więc no. I po to mi są też nożyczki, między innymi. Więc to naprawdę takie grosze kosztowało, że szok. Więc warto było zakupić, chociaż cena... O wow! Chociaż cena normalna też nie jest jakaś tam kolosalna ani nic. Oczywiście wszystko uświnie, ale nieważne, słuchajcie. Nieważne. Wow, ojejku. Ja już widzę, że ja się w tym zakocham. I to już Wam polecam w 100%. To jest po prostu coś przepięknego. Zobaczcie. Różne drobinki, różnokolorowe, takie holograficzne. No i widzę, jest dosyć płynny ten żel. No zobaczymy, zobaczymy. Nałożę sobie go za chwilkę na wzornik. Zobaczymy, jak on kryje, jak co i jak co, z czym się je. Dobra, teraz mamy A252 Stamping Gel. Oczywiście, że wszystko trzeba pootwierać. No niestety, jakże inaczej. Podobno są świetnie napigmentowane. Zobaczymy. Wzięłam sobie jeszcze patyczek drewniany, żeby w razie W wymieszać. No tak, oczywiście moje zdolności w otwieraniu czegokolwiek to graniczą z cudem. Nie wiem, jak ten stamping gel. A, też utwardza się UV LED, pisze na opakowaniu. Dobra, okej, zobaczymy. No tak, cała się muszę uświnić, żeby pokazać Wam, jak to wygląda. Ściągam sobie z wieczka, żeby nie marnować produktu. Oczywiście, że jestem cała, jestem brudna, słuchajcie. Jak nie od brokatu, to od czarnego teraz. No nieważne, dobrze, że istnieje coś takiego jak cleaner. Pamiętajcie, żeby czyścić sobie ten tutaj wolny brzeg naszej buteleczki, No, bo to, no niestety to jest na wieczku, to jest wszędzie potem. Dobra, mamy czarny. Jest całkiem fajny. Dobrze, teraz A260. Ja sobie już przygotuję następne waciki, bo coś czuję, że to będzie ciężko. Tak, moja buteleczka nie podaje. O, gdzie moja klientka, cześć. Wraca z pracy, akurat jest pielęgniarką, więc dziękuję Ci za pracę. Dobra. Otwieramy następny. Uuu, złoty, słuchajcie, złoty, złoty, złoty. Wow, bardzo ładny. Co prawda jest to żółte złoto. A zaraz Wam pokażę. No, jeżeli chodzi o ilość tego, to jest całkiem zadowalająca, Wam powiem. Ale widzę, że jest troszkę do wymieszania ten żel. Zobaczcie, no mam takie ładne złoto. Bardzo fajny kolor, bardzo fajny. Dobra. I jeszcze jeden. Ten bodajże będzie biały. A261. Tak, 260, 252 i 261. Nie pamiętam, czy było coś więcej. Nie pamiętam, czy był srebrny. Chyba... A może zamawiałam srebrny? Nie no. A, mam raz, dwa. Aha. Słuchajcie, chyba mi jeden nie przyszedł. Mam tu jeszcze A251, 61, 60 i 52. Czyli nie przyszedł mi... Nie, dwa. Nie. Nie, wszystko przyszło, tak, bo biały, czarny zamówiłam razy dwa, a złoty, srebrny zamówiłam razy jeden, ponieważ to trochę mniej się tego używa, jednak czarny, biały jest taki najfajniejszy. A jako że my zdobień bardzo dużo ostatnimi czasy wykonujemy, mamy taki maraton w pracy, też macie maraton w pracy, jeżeli pracujecie właśnie w tej branży, w branży beauty, to dajcie mi znać w komentarzu, bo jestem ciekawa, czy to u nas się taki szał zrobił, czy po prostu wszyscy tak <laughs> mają, bo to, co teraz się dzieje, słuchajcie, my pracujemy tak długo, że szok. Od samego rana, najlepiej 7, 8 do 21, 22. Zobaczcie, srebro. Bardzo ładne, bardzo fajna, taka gęsta, w sumie bardzo gęsta konsystencja. I mamy jeszcze tutaj ostatni biały, czyli A251. Samo otwieranie zajmuje mi chwilę czasu, ale słuchajcie, otwieram to razem z Wami, ponieważ no, jak mówiłam już wcześniej, nie próbowałam jeszcze tego, więc no zobaczymy. Zobaczymy, czy będę zadowolona. Jeżeli będę zadowolona, to Wy też będziecie zadowoleni. Ciężko się to otwiera, ale to jest jedyny <laughs> sposób, żeby to zrobić, słuchajcie. Więc dobra, będzie z głowy przynajmniej.
No, widzę, moje lakiery trochę długo schną, że jeżeli miałabym robić klientce, to powiem Wam, no nie wiem, czy by się chciało tyle czekać. No ale zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Oczywiście, że jestem cała uświniona teraz od białego. Już mam każdy kolor jeden. No, zobaczcie. Ten jest jakiś taki bardziej płynny. No, ten jest bardziej płynny, więc nie wiem. <clears throat> Może ten srebrny i złoty są takie. Okej, no to co? Testujemy, tak? Testujemy teraz. Te sobie tutaj pękają. Testujemy nasze żele. Przemyję sobie wzornik, bo pewnie tłustą łapą dotknęłam. Dobra, nie wiem, jak to szło, ale powiedzmy, że to tak szło. Okej, pootwieramy sobie. Najpierw zobaczymy te stamping żele. Mamy czarny, mamy biały, tu mamy złoto oraz srebro. Przygotowałam sobie pędzelek z Indigo Master Art 007. Jest to długie włosie, a na długim jednak najlepiej mi się pracuje. Już mi się, o, zobaczcie, wyrobił, no i to jest niefajne. Dobra, zobaczymy najpierw czarny. No, całkiem, całkiem, całkiem. Wezmę sobie tylko mój holder, gdzieś wynajdę go za sekundę. Dobra, żeby sobie nie kłaść na stolik ani nigdzie. No, jest on dosyć zajechany, ale no okej. Jeżeli chodzi tutaj o konsystencję, jest całkiem spoko. Zobaczcie, trzyma się fajnie na pędzelku, nic się nie dzieje. No i zobaczymy, jak on tutaj kryje. O, szok. Widzicie to? Widzicie to, co tu się dzieje? Zobaczcie. O kurczę. Wow. No, to jest po prostu nieprawdopodobne. Zobaczcie, ja mam cały czas zamoczony pędzelek. Cały czas zamoczony pędzelek mam. I drugi raz tego nie robiłam. Wow. Nie, czarny jest po prostu mistrzostwo świata. Dobra, czarny wygrał jak na razie. Jak widzicie, lakiery mi pękają. Dobra. Ja sobie to przemyję. Nie przygotowałam więcej wzorników, bo po co? Już będę miała bajzel. Ok, zamykam szybciutko, bo zapomniałam. Teraz weźmiemy sobie kolor biały. No ciekawe, taki płynny, no to ciekawe, czy on jest taki fajny, fajny, fajny. No dobra, jak wiecie, ja ostatnio testowałam artery od Słowianki, są naprawdę mistrzostwo świata, więc no mam nadzieję, że te są też całkiem spoko, bo jeżeli chodzi o artery, są dosyć drogie, no ale naprawdę najlepsze żele do zdobień, na jakich pracowałam kiedykolwiek. No okej, moczę sobie cały pędzelek.
No i co? No trzyma się fajnie na włosiu. Nic się tutaj nie kulkuje. Teraz zrobimy na czarnym test. Wow. Szok. No słuchajcie, jeżeli chodzi o kolor biały, no jestem mega pozytywnie <laughs> zaskoczona. Zobaczcie. Fajnie, nie ma prześwitów. Jest mocno napigmentowany, więc myślę, że można całkiem fajne zdobienie wykonać. Cały czas praktycznie na jednym pędzelku. Słuchajcie, na jednym pędzelku. Dobra, przemyjemy sobie. Wezmę teraz, przetestuję srebrny i złoty. Dobra, mamy nasze złotko. No dobra, złotko, to jedziemy. O, ten jest bardzo, bardzo gęsty. Trochę więcej się go nabiera na pędzelek. No, z tymi złotymi to ciężko. Ciekawe. Wow, zobaczcie. Mega fajny. Pamiętajcie, że to jest bez wymieszania nawet tego produktu. Wow. Widzicie to? O, już jest coraz mniej, ale nie, jednak. Zobaczcie. Ja w ogóle, jak ja mogłam żyć bez tego tyle czasu, serio. To jest po prostu przecudowne. Ja pewnie ten <clears throat> lakier pękający trochę za dużo nałożyłam, całkiem może być. Dobra, no jest wow, wow, super, naprawdę jest fenomenalny. Okej, i weźmy sobie jeszcze nasze srebro. To jednak niby w tych słowiankowych są 3 ml, to jest 5 ml, ale jakoś nie wiem, tu mi się więcej wydaje tego. Dobra, ten jest też dosyć gęsty, aż się tak ciągnie, dosłownie się ciągnie. Dobrze, zamoczyłam cały pędzelek. No i jedziemy z tym, słuchajcie, jedziemy. Oczywiście pędzelek odsączony z tego nadmiaru. Patrzcie na to. Wow. Ja myślę, że to jest taki must have każdej osoby, bo zobaczcie. Ale jest cudowne, naprawdę jest, o, włos mojego psa, jak zawsze, przecież to jest obowiązkowa część naszych filmików, ale jest naprawdę mega, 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 mega super to, naprawdę jest mega super.
Dobra, ten pękający coś mu tutaj nie idzie. <laughs> Naprawdę mu coś nie idzie. Wzięłam sobie teraz taką buteleczkę, to najpierw zamknę, bo znając życie wywalę. Po topie taką po prostu samą resztówkę, że tak powiem. Wezmę sobie pędzelek, żeby przetestować ten nasz brokatowy. No zobaczymy, jak on się będzie nakładał, bo jak na razie jest, no po prostu, no nie mogę, słuchajcie, ja rzadko się zakochuję w takich rzeczach, nie? Ale to jest przecudowne. Wow! Patrzcie. Nałożymy go może na czarnym, to będzie taki... Jejku. Ma takie większe, mniejsze drobinki, zobaczcie. Ja nie mogę. Wow, patrzcie, jak to się mieni. Widzicie to? Ale jest super, jest naprawdę mega super śliczny. A kosztował mnie, no nie pamiętam, ale takie grosze, że to szkoda nie zamówić. Naprawdę szkoda nie zamówić. Uwielbiam ogólnie produkty Rosalinda, bo mają bardzo fajne te produkty czy lakiery. Zobaczcie. Wow. Ja myślę, że to jest w ogóle mistrzostwo świata. Ja po prostu, no, brak mi słów. Serio, brak mi słów. Zakochałam się w tym. Jest przepiękne. Naprawdę, przepiękne. No i co? Jak widzicie, lakiery pękające, ile czasu już nagrywam? No, trochę popękały. No tu też na tym białym trochę popękało, ale no nie jest to, czego bym oczekiwała. Myślałam, że to trochę szybciej pójdzie. No ale cóż, no. Zaraz zobaczymy. Zapomniałam sprawdzić, czy te stamping żele mają dyspersję, słuchajcie. Zaraz to... Pozbyć się brokatu to graniczy z cudem. Zaraz to przetestujemy na kolorze białym na przykład. Czy one mają tą... No tutaj mam, no nieważne. Czy one mają tą dyspersję? Bo czasami ta lepka warstwa się przydaje i fajnie by było, gdyby miały. Zróbmy tak sobie troszkę grubiej. Zaraz przetestujemy, czy one się kleją. Dobra, włożę sobie do lampki. 30 sekund w zupełności wystarczy, chociaż one są mocno napigmentowane, więc utwardzajcie sobie minutkę. No jak na razie jestem, powiem Wam, no jak na razie, no ogólnie jestem mega zadowolona z tych zakupów. Są naprawdę bardzo fajne. Dziękuję dziewczynom, które mi polecały te żele, bo <laughs> jestem zachwycona, a jako że ja no nie potrafię zamówić tej jednej rzeczy, no potem będę zadowolona mega, a potem jeszcze coś zobaczę, wejdę na ten sklep i powiem, o nie, nie, i co teraz, nie? Bo nie zamówiłam, muszę znowu czekać. Dobra, testujemy.
Mają dyspersję, słuchajcie. Klei się. Klei się! Ale super, fajnie. Ja jeszcze zobaczę sobie może z folią, czy folia się przykleja. No to taką, o, mojego staruszka, dosyć bardzo popularną folię. Zobaczymy, czy się folia klei do tego. Jest to folia z AliExpress. No, powiedzmy, już szybciej tu się przykleiła. No niestety folia się jako tako nie przykleja do naszego stamping żelu. Ale super jest naprawdę. No dobra, uświniałam cały wzornik, nieważne. Ale powiem Wam, naprawdę jestem mega zachwycona, tak pozytywnie jestem mega taka zdziwiona tym, że aż tak super to działa. I w ogóle ten holograficzny to jest mistrzostwo, nie? Serio, to jest mistrzostwo. No dobra, pokryję sobie topem... O, włos mojego psa znowu. Pokryję sobie topem te nasze pęknięte lakiery. Uuu. Słuchajcie, dopiero teraz jak ja to topem kryję, dopiero ja widzę te pęknięcia. Ej, fajne! Kurczę. Jeszcze pokryjemy biały. No, tym białym mi tak nie do końca, może ja go źle też nałożyłam. Ale jeżeli chodzi o to, to zobaczcie, one pękają. Widzicie te pęknięcia wszystkie? Spróbuję Wam wyostrzyć. No łapaj. Zobaczcie. No są. Są, naprawdę są i są praktycznie po całości. Wygląda to super. No ale zobaczymy, jak będzie w użytkowaniu. Ja sobie też zrobię pewnie paznokcie z tym pękającym. Dawno nie widziałam w ogóle czegoś takiego, więc mam nadzieję, że ktoś z Was sobie kupi coś takiego, przetestujecie, bo no działa, naprawdę działa. No i zobaczymy, jak właśnie będzie się to sprawowało. Będę dawała Wam znać na bieżąco, bo jednak jest to zwykły lakier, tak? A ten zwykły lakier jeszcze spróbuję pomalować na tym, jaki tu mam, na białym, tak. Na białym muszę czarny jeszcze raz pomalować i zobaczymy, jak to tutaj będzie, gdybym zrobiła na przykład cieńszą warstwę, a może grubszą ja muszę, ej, ja muszę grubszą warstwę chyba zrobić, wiecie? Bo tu, gdzie było grubiej, to ona popękała, a tu, gdzie było cieniutko, tak, to ona nie popękała. No dobra, zobaczymy. Może chwilkę niech sobie przeschnie. Słuchajcie, dobra, teraz na bieżąco monitorujemy, jak długo zajmuje wyschnięcie takiego lakieru. No te pokryłam topem i są naprawdę fajne. Zobaczcie, widzicie takie mini, mini pęknięcia. Co prawda właśnie tam, gdzie grubiej nałożyłam, tam jest pęknięcie. To jest w sumie kwestia wprawy. O, ten już wysycha, ja widzę, więc Nie jest źle, nie jest źle. Zobaczymy. Nie wiem, czy to muszę na właśnie dyspersję kłaść, czy ja muszę to kłaść na niedyspersję, <laughs> czyli na przemyty lakier. No jak na razie kładę to na przemyty lakier. No dobra, pewnie chwilę to zajmie, więc no, wrzucę Wam filmik pewnie pod koniec. Zdjęcie pod koniec filmiku, chwilę już to trwa, ale mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z unboxingu. Zamówiłam sobie jeszcze jedną cudowną po prostu <laughs> rzecz, której no nie będę mogła Wam pokazać niestety, bo nie chciałabym promować, żebyście zamawiali takie rzeczy na AliExpress. Tak więc no, wstawię zdjęcie pod koniec filmu, no i mam nadzieję, że Wam się spodobało coś takiego, taki unboxing, bo ja sama jestem zachwycona, otwierałam to przy Was, nie mogłam się doczekać. O, zaczyna pękać już, już zaczyna pękać bok. No i do zobaczenia na następnym filmie. Trzymajcie się, pa!